Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak aktywować eSIM w telefonie Samsung Galaxy S25. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie do zakładki Połączenia. Teraz wybieramy opcję Manager Card SIM, a następnie wybieramy opcję Dodaj eSIM. Teraz możemy tutaj przenieść kartę SIM z innego telefonu lub wyszukać kartę eSIM, lub możemy zeskanować sobie kod QR karty eSIM. W tym miejscu sobie skanujemy ten kod. Możemy też zaświecić sobie latarką, jeżeli jest ciemno, bo tutaj opcję obok możemy wybrać ze zdjęcia taki kod QR, lub możemy wprowadzić też kod aktywacji, naciskając tutaj pod skanerem. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.